No jak widzicie, ruszył do nas po prostu e, sprintem i okej, moje oddziały automatycznie wybierają sobie cele. Um, moich ashigaru z yari już możemy ustawić w formacji muru włóczni. Po prostu taka taktyka jak w ostatniej bitwie też była. Czyli po prostu... Aha, kurde, znowu to zrobił. Znowu nie, nie zwróciłem uwagi na mapę, sorry. Pewnie wy tam <laughs> krzyczeliście, kurwa, biorą cię od boku, a ty nie widzisz. No sorry, sorry. E, nie zauważyłem. Znowu ta sama sztuczka im wyszła. Dobrze mieć kawalerię na, e, na skrzydle. A wy już się wycofujcie w takim razie. Gdzieś... A, nie no, tylko ten jeden oddział. Bo po co mają zbierać baty od konnicy? Ale w nich wjechali. Mm, sporo potracę. Dobra. Myślę, że już całą... Mm, wszystkich strzelców moich dzielnych moż-, mogę wycofać. Gdzieś tak tutaj. Oj, ten jeden oddział praktycznie stracę cały. No trudno. E, co do mojego generała, to niech też się nieco cofnie. A ta dwójka, te dwa oddziały. Jeden może pójdzie tutaj, a drugi, a drugi tutaj. Dobra. Sprawdzimy, jak to nam pójdzie. No, oczywiście on nie ma najmniejszych szans z moimi, e, jego konnica. Co prawda to jest konnica generalska, ale z włóczniami, jak już wcześniej wspominałem, konnica sobie nie radzi. Szkoda, że mam tylko dziesięć klatek na sekundę i to tak nieco może psuć wrażenia z tej bitwy. Ale zaiste w tej chwili, no, stracił generała niepotrzebnie. <laughs> Świetny mur. Mur z włóczni. O, ci też tutaj nawiązali walkę samurajowie. Mhm. Jak widzę, chcą mnie oskrzydlić. Więc ja wyślę tuż też tutaj mój drugi oddział. A z kolei moi łucznicy niech strzelają może... Kogo by tu mogli strzelać? Bo teraz strzelają niepotrzebnie po swoich i... To jest bez sensu. Może do tych samurajów łuczników. Dobra. Ci tutaj się bronią, z kim oni walczą? Eee, z... Z ashigaru z yari, więc powinni teoretycznie nich, e, z nimi wygrać, aczkolwiek to już drugi oddział atakuje. Więc wysyłam też mój drugi oddział, żeby mi pomógł od flanki. Ajajaj, ci łucznicy to nie było za mądre z ich strony. Okej, łucznicy zaczynają już ostrzał tego oddziału, więc już dostają. Świetnie, a jak tam? <laughs> Zobaczcie, góra trupów, a ja nie straciłem praktycznie nic.
To jest właśnie Total War, wojna totalna. Nie ma tam zero pitu pitu. Dobra, więc tak, nie ma co się z nimi ostrzeliwać w tej chwili. Mm, po prostu wejdziemy tam. A, wejdziemy w nich i zrobimy rozpierdol, więc złamcie ten szyk muru włóczni i ruszcie do przodu. Tak samo. Ym, tak samo moi samurajowie. Ci uciekają, więc już raczej nie wrócą. Dobra, wyznaczę im cele przy okazji. Te dwa oddziały w tych, te w tych, te w tych. Może wy nawet pójdźcie oskrzydlić. I też łucznicy za dużo nie pod... I moi łucznicy mogą generała teraz napierdzielać. Oni zaraz spanikują, bo łucznicy są totalnie nieprzystosowani do walki w wręcz. Samuraje łucznicy, owszem, owszem, nawet potrafią walczyć. Okej, tu nawet się zawiązała jakaś walka, tu wrócił jeden oddział.
A glorious victory will soon be yours.
Aha, tych miałem. Dobra, i poślemy mojego generała w tej chwili, żeby ich dobił po prostu. Nawet nie używałem zdolności mojego generała typu zachęta czy, czy przegrupowanie. Przegrupowanie, kontynuuj. Jeszcze ich dobijemy. Tutaj i damy przyspieszenie. Poczwórne. Jeszcze ich tam dorwiemy. Nie, poczwórne jednak. <laughs> No i co, mędy? Było zaczynać. No i miasto e, klanu Kiso jest moje. Przy okazji w tej chwili wygrałem naj, no chyba najtrudniejszą bitwę, największą bitwę, jaką miałem, ale najtrudniejsza, do najtrudniejszej nie należała, więc widzimy się na ekranie podsumowania bitwy. Okej, kolejna piękna bitwa i kolejne zdecydowane zwycięstwo mm, armii klanu Oda. Niecałe trzysta straciłem, on ponad siedemset. Pełne zwycięstwo. Aha, oni wyszli, wyszli do mnie, ale jednak cofnęli się do tego miasta, ponieważ jeszcze ktoś tam yy, zaatak-, ktoś tam jeszcze, no, został, uciekł. Więc dobra, co my tu mamy? Yy. Aha, yy, mój syn się żeni? Chyba tak. No i mogę tutaj w tej chwili wybrać, czy, czy ma się ożenić, czy nie. Mogę zadecydować za niego. No i zobaczymy, co to da. Plus dziesięć do zasięgu ruchu jednostek pod jego dowództwem na mapie kampanii, minus jeden do lojalności. Hmm.
No nie wiem, lojalność się przydaje, więc przykro mi. <laughs> Nic z tego. Stać się na więcej. Mm. Okej, nie chcę tego. Za to chętnie bym wytrenował e, płonące strzały. Później weźmiemy to, będą, nasi łucznicy będą mieli więcej różnego rodzaju mm, amunicji, a potem pójdziemy w drogę włóczni, albo na odwrót, zobaczymy. Na razie nie mamy żadnych jednostek z mieczami, więc no to też nie będziemy inwestować w te umiejętności poprawiające ich statystyczki. No dobra, a nasz drugi generał pójdzie na to miasto, które jest chyba niebronione. A nawet jeśli jest bronione, no, sorry, to nie za dużo z tego wyniknie. No i myślę, że w tej chwili możemy już atakować na miasto. Czyli czuli się za bardzo pewni. I automatyczne rozstrzygnięcie. To już powinno być zwycięstwo czyste. Kolejne zwycięstwo naszego wielkiego Daimyo, który już jest dosyć doświadczonym generałem. Świetnie. Minimalne straty. E, pięć tysięcy za plądrowanie, to jest kuszące. Ale nie, jednak... Hmm, już sława w całym kraju wybitny, więc już pomału tak Shogun jest... E, już się przygląda nam. Pola tarasowe. Dlaczego tu jest takie tanie? Aha, bo oni tu mają ten zupgrade'owany warsztat kamieniarski. On z-, zmniejsza koszty chyba budy-, budowania budynków, z tego co wiem. E, tak, kosztów budowy. I dlatego te, się zdziwiłem, że takie tanie te, te farmy. To jest twierdza, czyli to samo miasto co wszędzie indziej. Tak, więc się nie wybijają. No dobrze. Co więcej, tutaj chciałem zwerbować samurajów z Yari. Jeszcze dwa oddziały, proszę. Mm. Tutaj nic w zasadzie. E, na to mnie nie stać, tak? To tutaj wybudujemy może te ulepszone farmy. Może mam jakieś ważniejsze y, wydatki w tej chwili, ale raczej nie. Może tu werbunek, tu werbunek już jest opłacony. Świetnie. E, no to co, tutaj zbudujemy. Chcę po prostu pobudować tych farm sporo, żeby mm, tutaj, zwłaszcza w tym centrum, to będzie nasz taki, nasz taki okręg przemysłowy, w który będziemy inwestować, pakować po prostu kasę i on będzie nam potem odpłacać z nawiązką. Dobra, tak więc zapisujemy. Jeszcze naszego ninja sprawdzimy, co tam kombinuje.
Dobra, ninja. Sorry, że cię tu tak wprowadziłem troszeczkę. E, <laughs> wyprowadziłem cię w las, ale przynajmniej sobie troszeczkę pochodziłeś. O, zobaczcie na mapę kampanii. Już właściwie spełniłem mój plan minimum. Czyli pokonałem Ikkō-ikki i przedzieliłem całą Japonię na pół. Następny mój przeciwnik, jeśli pokonam, yy, pokonam, podbiję to miasto, yy, to miasto, które należy do Satomi, czyli to miasto, to moja ekspansja na wschód całkowicie już się zakończy. Satomi myślę, że sobie nie poradzi, po prostu będzie uwikłana w wojnę z... Zobaczcie, oni mają wojnę z każdym, z Yusugi, z Hojo, tutaj z Takedą bodajże. Więc sporo, a widzę, że sporo klanów odkryliśmy. Urakami, sto czterdzieści z handlu, zobaczymy na resztę. sto trzydzieści ten, sto trzydzieści pięć. Czekam na więcej. O, i to. O, to jest ciekawe. Tutaj jest y, Shimazu zaczyna taki klan i koło niego zaczyna Ito. I Ito to jest taki mały po prostu klan, który jest totalnie nawet niegrywalny. Nie da się grać tym klanem. To jest po prostu dla, taki klan na pożarcie dla Shimazu <laughs> na początek. A zobaczcie, tym razem Shimazu zostało pokonane przez Ito. To jest ciekawe. Ito, Ito tutaj, to Ito tutaj wy, yy, zaczyna się rozwijać bardzo groźnie, aczkolwiek jest tak daleko, że... Ale spróbujemy z nimi zahandlować. I oni są chyba chrześcijańscy.
Time and honor are both being wasted.
Mają...
What do you want?
Mm, no nie, tutaj nigdzie nie piszę, ale... Wydaje mi się, że to są chrześcijanie. Znaczy mają taką wiarę. I dlatego też nigdy nie lubiłem z nimi walczyć jako, jako Shimazu. Czy też czy tam są na północy jacyś? Nie, nie wiem. Wiem, że na tej wyspie gdzieś są takie mędy chrześcijańskie. Znaczy, no tutaj chrześcijaństwo to jest po prostu zło totalne, wiecie. Postawcie się w roli Japońców, którym narzucają tak jakby yy, wiarę inną. Oni od tysięcy lat wierzyli w coś innego i nagle im mówią, że Bóg jest jednak inny, że wierzycie w, w złego Boga. No, ja bym się wkurzył. E, dobra, ty już się ruszałeś. E, czy ja chcę werbować jakichś nowych e, agentów? Na razie nie. Na razie nie jest, nie jest mi to potrzebne. E, co my tu mamy? Sojusz wojskowy z Hojo.
When you consider my offer, do not consider only the price.
I jeszcze nam dopłacą za to. <laughs> To jest okej.
Look to the whole tree.
Świetnie. Dos- oczywiście bierzemy. czterysta dziewięćdziesiąt za to dostaniemy. Przecież na pewno? Czy oni chcą od nas? Żądanie drugiej strony? Nie, no jednorazowa płata oferwa, oferta drugiej strony. No tak, pewnie. Ja bym to przyjął nawet bez tego płacenia, ale skoro jeszcze tam taką daninę nam proponują, to świetnie.
I myślę, czy tak nie poinwestować już pomału w flotę, bo mamy, mamy sporo kasiorki i przydałoby się ją jakoś spożytkować. Zobaczcie, mam cztery tysiące czterysta czterdzieści cztery dochodu, no teraz już tylko cztery tysiące trzysta, pewnie jakiś szlak handlowy znowu nam zablokowali jacyś piraci. Tutaj też są piraci. Zerwano umowę handlową, no właśnie, bez, czyli ci, którzy, z którymi przed chwilą zawiązaliśmy ją. Sprawdźmy. Mm, w takim razie zawiążemy sobie z kimś innym. Na przykład... Ee, z, na przykład z wami, Amako.
I am here to listen.
Świetnie. No i więcej już nie możemy. No ale zawsze jakiś, jakiś tam dochód, nie? Dobra, teraz ty, panie generale. Śmy. O, widocznie Shimazu coś tutaj zaczęli jakieś siły gromadzić, ale to im w niczym nie pomoże. Zmieciemy ich z powierzchni ziemi z marszu po prostu. Chociaż w tej chwili będą mieli posiłki. No zobaczymy, jak, ile stracę. Nie powinienem dużo stracić, bo mam doświadczony jednostki. On ma kawalerię, więc kawaleria mu się w niczym nie przyda w mieście. Nie ma w ogóle łuczników. A wiecie co? Może nawet bym poprowadził to oblężenie. Co wy na to? Z tego co wiem, przy oblężeniach strasznie zacina. Ale zobaczymy. Zapiszę sobie i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tak więc za chwilę zobaczycie oblężenie. Yeah! Okej, witam już na polu bitwy. Ustawiłem ich w takie trzy grupy. Pierwsza grupa będzie atakować stąd. Tutaj są łucznicy, troszkę tam ashigaru i nasz generał. Mm, tutaj jest nasza druga grupa. Trzy oddziały łuczników oraz jeden oddział ashigaru i jeden ten oddział samurajów z yari. A tutaj trzy, przepraszam, dwa oddziały ashigaru z yari. Oczywiście ta strategia raczej się zmieni, ponieważ to wszystko zależy, skąd przyjdą posiłki. Posiłki na razie nie przychodzą, ale oni ustawili się tak dziwnie. Znaczy, jak się mieli ustawić? Nie mają żadnych łuczników, więc... E, dobra, więc druga grupa naprzód. Oczywiście wszyscy w luźnych formacjach. To jest oczywiście ze względu na to, że po prostu... E, no trzeba jakoś dotrzeć do tego miasta. Nie chcę potracić potem, ponieważ on z tych wieżyczek będzie napierdzielał. E, a wy też na razie troszkę się do przodu przysuńcie, ale nie za dużo, żeby nie wchodzić w zasięg i z... za chwilę powinny przybyć gdzieś te posiłki. Ale na razie ich nie widzę. Chyba że on, one już są w tym mieście, ale to raczej nie, to nie powinno tak być, więc... No nie wiem, zobaczymy. A dlaczego wy biegniecie? Niepotrzebnie się męczą chłopaki.
Dobra, w kogo by tu od razu strzelać? Raczej będę próbował... Aha, wyjeżdża swoją konnicą z miasta, to jest fajne. Nie, nie wyjeżdża. Myślałem, że tutaj zaczyna myśleć, ale nic z tego, będzie się dawać ostrzeliwać najprawdopodobniej, więc... Okej, mi to na rękę. Tam wszyscy sobie pomalutku dochodzą, że tak powiem. Okej, wy też sobie tutaj spokojnie idźcie. Ale cwaniaczki się odsuwają, chyba wiedzą, że mam zamiar ich po prostu wystrzelać, bo on nie ma żadnych łuczników, więc... Yy, więc wiecie, no to będzie wskazane, żeby go tutaj po prostu powystrzelać, póki jeszcze... Yy, póki mogę. Okej. Jak widać nie ma... Aha, są posiłki. Dobra. Są posiłki tutaj i to już są dosyć blisko. Sprawdźmy, co to są za posiłki. Jeden oddział z yy, tych jazdy z yari i jeden oddział z samura, yy, Ashigaru z yari. No więc dobra, od razu ścisła formacja. Formacja murów włóczni. Właśnie ci, o. Nie tak się troszkę tutaj zbijcie i będziemy bronić tych łuczników. A ci z kolei mogą sobie koło nich stanąć. Po prostu tak sobie. Wy się troszkę też przysuńcie do przodu. Chcę, żeby ta kawaleria wjechała w... właśnie w nich. Okej, a wy tutaj. Ehm, dobra, jak tam wy? Strzelacie w kogoś już? No, w kogoś tam strzelacie, ale przysuńcie się, po co będziecie się tutaj ograniczać. A wy spokojnie sobie tu stójcie. I jak tam tutaj posiłki już dojeżdżają, dochodzą nawet. Aha, chyba jednak nie będzie zainteresowany moimi ashigaru z yari. Więc jedziemy z nimi. A, cwaniaczek, widzicie? Chce ominąć koniecznie moich ashigaru z yari. A i chyba mu się to uda. Hmm. Dobra, jak najszybciej. A wy w tą stronę. Czy on może... On może się chce po prostu dostać do moich... Yy, do moich jednostek. Dobra, tych też tutaj ułożymy normalnie, w razie co. Czy on chce się dostać na przykład do swojego miasta? To też jest taka opcja. A, zobaczymy. Sam jestem ciekaw, co on tutaj kombinuje. Bo nie zainteresował się moimi łucznikami najwyraźniej.
Dobra, wy tu sobie spokojnie ostrzeliwujcie. Jak widzicie, ta wieżyczka coś tam, coś tam robi, wiadomo. Dobra, a tutaj już jest starcie moich samurajów z Yari, z jego Ashigaru. Wow! <laughs> Się tak kręcisz. E, chyba jednak tak, zaszarżował na moich łuczników. No, to był jego ostatni błąd. Czyli jest konnicę stracił. Troszkę mi wyciął tych łuczników, niestety. A to nie szkodzi. Okej, no to spokojnie możecie się cofnąć i dalej kontynu- kontynuujemy nasz plan rozstrzeliwania ich, póki są w mieście. Raczej nie jest za głupi na to, żeby... A jak tutaj? Tutaj też już się wycofują. Nie mają szans e, z moimi samurajami z Yari. Teraz dopiero... Dobra, teraz się zorientowałem, że nie ustawiłem ich z powrotem w normalnej formacji. Dobra, nie gońcie ich, spokojnie, panowie. Okej, ustawcie się tak, spokojnie. A wy tu sobie ostrzeliwajcie, ostrzeliwujcie, macie w kogo, to strzelajcie. Mają w kogo, spokojnie. Wy z kolei wy nie macie. Dobra, to zaraz wam wyszukamy jakiś cel. I będę starał się po prostu jak najwięcej ich powystrzeliwać, zanim tam wejdę. Widzieliście, jeśli chodzi o szanse, jakie dawał mi komputer, to były one takie fifty fifty, nie? Komputer dosyć mm, nie dawał mi dużych szans. Okej, no jak widzicie, ten ostrzał nie jest aż taki skuteczny, chociaż z tej perspektywy akurat widać, ile tych strzał wchodzi jednak. Oni oczywiście nie umierają po pierwszej strzale, którą dostają. Każdy żołnierz ma tam jakieś tam swoje H P, czyli yy, ilość punktów tam życia. No ale wiadomo, są to jakieś tam ograniczenia, nie? Dobra, świetnie tutaj im to idzie. Panowie, jak na strzelnicy. Braci się wycofują. O, jak widzicie, troszkę tych trupków już tu jest. O, tutaj na przykład trzech takich. To wszystko od tej wieżyczki. Okej, świetnie. Oni tak się będą przesuwać co jakiś czas, po prostu w jedną, z jednej w drugą stronę. Ale oni to robią bardziej z, po prostu z głupoty komputera niż z jakiejkolwiek strategii. Po prostu nie, nie wiedzą, co robić i to wszystko. Taka ich strategia. Niewiedza ich jest, jest ich siłą. Przynajmniej tak im się wydaje. Moi samurajowie z Yari. No i tak już może pomału obmyślę strategię, strategię działania.
Okej. A... No bez przesady, ja nawet nie zacząłem. Mój dowódca, mój dowódca, mój jakiś przydupas właśnie mi oznajmił, że zwycięstwo jest już bliskie. <laughs> Ale nie wiem jakim cudem, bo przecież ja tutaj nawet bitwy dobrze nie zacząłem, więc... Dobra, tak więc sobie obmyślimy, kto skąd tutaj zaobar-, za-, zabordażuje to miasto. Tak, wy na pewno pójdziecie tutaj od frontu. Eee, tędy mniej więcej. Już ich porozstawiam, bo przecież ileż można ich ostrzeliwać. Eee, wy z kolei pójdziecie... Też możecie... O, wy dwaj pójdziecie stąd. Tylko na razie nie, bo ta wieżyczka jeszcze będzie. Tu jest druga wieżyczka, która też nieco ich może poharatać. Później te dwa oddziały. No zobaczcie, oni się miotają w jedną i w drugą stronę. No troszkę zachwaliłem sztuczną inteligencję w, w ostatnim odcinku niestety. Ona nie jest aż taka dobra jak... E, nie no, wy serwijcie grupę. Ona nie jest aż taka dobra jak, jak być powinna. No ale cóż, to, jest, to był zawsze w sumie mankament Total Warów. A te dwa oddziały pójdą od frontu. I git strategia. Dobra, to to spokojnie sobie poczekamy, aż moim łucznikom skończy się amunicja. Bo po co tutaj... O, chociaż tym już się skończyła na przykład. O, niech sobie dojdą na pozycję i zaczniemy obleganie. Okej, w miarę to trzeba jakoś synchronizować, żeby zaatakowali wszyscy w jednakowym czasie. Wtedy zmaksymalizujemy po prostu moje, moją siłę. Dobra, wy tutaj. Wy już też możecie troszeczkę się przybliżyć. I myślę, że teraz możemy już z czystym sumieniem dać normalny upływ czasu i atakować, bo te wieżyczki nas tutaj e, niepotrzebnie haratają. Dobra, ty tutaj i mniej więcej w jednakowym czasie powinni wszyscy wejść na te mury i zrobić rozpierdol. No nie są w stanie bronić się w tylu miejscach naraz. Poza tym są strasznie osłabieni. Zobaczcie, jakie to są oddziały po, po dwunastu tutaj na przykład. Tutaj ze stu zostało ich tylko osiemnastu. To tylko i wyłącznie przez nasz ostrzał. Tutaj ze stu dwudziestu ich zostało. Tylko i wyłącznie sam ostrzał y, moich łuczników. Ale wy się troszkę pośpieszcie, bo tutaj opóźniacie. Wy jesteście git.
Świetnie. I wchodzą pomału na mury. Oni niestety będą spadać co jakiś czas, jakiś jeden żołnierz. Może uda się jakiegoś uchwycić, który spada. Nie, wszyscy. O, widzicie, dwóch tam spadło i się niestety zabiło. No to są straty konieczne, jeśli chodzi o zdobywanie miast. Chyba że mamy otwartą bramę, to wtedy nie ma problemu. O, świetnie, tu już się wbili. I widzicie, tuż przy murach już postanowili się bronić. O, tutaj mają szansę się obronić, bo mają spory oddział i dobrze go wykorzystali przede wszystkim. Więc tutaj zaraz kolegom, kolegów na pomoc wyślemy. Łucznicy też mogą już atakować, ale nie, nie ma takiej potrzeby. Nawet zanim wejdą, to już będzie po bitwie. Okej, ci im tu wjechali w plecy, więc nawet ich w sumie dobra strategia im na niewiele się zdała. Tutaj wchodzą, tutaj wchodzą, tutaj nawet nie ma im, <laughs> nie ma ich kto przywitać. Więc od razu zajmujcie e, centrum. Można, wystarczy zająć to centrum. Wtedy, no, tak jakby ratusz. Mm, no to wtedy zajmujemy całe miasto. Albo druga opcja, wyrżnąć wszystkich obrońców. Też zastanawiam się w sumie, co oni tutaj broni, po co oni się bronili, bo jak zobaczycie, w tym, jak widzicie, w tym mieście nie ma ani jednego domku, z wyjątkiem tego jednego głównego ratusza, więc nie wiem, po co oddawali swoją krew za miasto puste, no ale tak to niestety wygląda w, w Medievalu. Te miasta były znacznie lepiej zrobione. Jakieś tam budynki, mnóstwo tam było jakichś budynków. I minimalne zwycięstwo. E, akurat ja się z tym nie zgodzę, ponieważ wydaje mi się, że odnieśliśmy tu, odnieśliśmy tu pełne zwycięstwo, a gdybym dał komputerowi do poprowadzenia tą bitwę, to on by to przegrał po prostu. A tak wykorzystałem moją przewagę w łucznikach i odniosłem spektakularne zwycięstwo. No to słyszymy się za chwilę.